Jesteśmy dzisiaj w Pepco na przeglądzie. Zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ takie przeglądy będziemy robić przynajmniej 2-3 razy w tygodniu. Także bez wychodzenia z domu będziecie mogli sobie przejrzeć wszystko, co jest w Pepco. Tutaj macie takie fajne pufy. W cenie 60 zł są tylko czarne, przynajmniej u mnie. Tutaj macie takie stoliczki. Kosztują one 120 zł. No dla mnie jak na materiał, jaki został zużyty na wykonanie tych stolików, to jest dosyć dużo, te 120 zł. Ale być może komuś się spodobałem. Słuchajcie, tu macie lampki różnego rodzaju, figurki po 35 zł. Tutaj ta lampka duża jest za 70 zł, ale powiem Wam szczerze, na żywo wyglądała naprawdę przepięknie. Tutaj macie kolejne, w zasadzie z daleka na początku zastanawiałam się, co to jest. 70 zł za sztukę, czy to są kwietniki, czy takie stoliczki. Kolejna znowu ta lampka, zobaczcie, ta czarna lampka, jaka jest piękna, po prostu uwielbiam. No i też w Pepco zaczynają się już pojawiać takie ogrodowe rzeczy. Tutaj macie za 5 zł takie osłonki na doniczki, bardzo nowoczesne w formie wiaderka. Błyszczące, kolory były różne, białe, taki blady róż, wielkości też różne. Z tym, że no wiadomo, te większe, droższe, ale w cenie 7 zł za sztukę, także no i takie tak wychodzi to moim zdaniem dosyć tanio. Na dole tutaj pojawiły się takie czarne, z tym, że trochę i z innymi uchwytami, takimi w formie liny. Moim zdaniem są po prostu przepiękne. Były też białe, ale te czarne zdecydowanie bardziej mi się podobały, przepraszam. Cena to jest 10 zł za sztukę. Tutaj macie te białe, też dyszka. Bardzo fajne. Lecimy dalej. Kolejne osłonki te z tymi bąbelkami. Bardzo nowoczesne, bardzo fajne moim zdaniem. 20 zł za sztukę. I one były u mnie tylko w kolorze beżowym, nie wiem jak u Was. Te czarne robią na mnie, zobaczcie jakie są ładne, zrobiły na mnie największe wrażenie. Bardzo mi się podobają i one są po 15 zł. Tutaj na dole są jeszcze takie jakby z imitacji takiego kamienia. No nie w moim guście, ale zależy to rzecz gustu, komu się co podoba. 15 zł za sztukę, także słuchajcie, te ceny są w sumie całkiem spoko. No i takie tak uważam, że Pepco ma najlepszy asortyment za te ceny, które oferuje. Lecimy dalej. Tutaj jeszcze widzicie osłonki i doniczki różne bordowe, taka imitacja tradycyjnych. Tutaj coś w stylu takiego jakby dywanika aktualnie u mnie był na promocji. Już Wam zaraz tutaj sprawdzę, jaka będzie cena. Słuchajcie, 25 zł, bo akurat przeceniony. Nie wiem, czy u Was te Pepka też są tak super wyposażone, ale u mnie jest naprawdę to Pepco, jak widać, na bogato. Tutaj stoją te lawendy, słuchajcie, one mi się strasznie podobają, te lawendy, po prostu są piękne. I one są tutaj po 30 zł. Sztuczna trawa, oczywiście. Tutaj takie z daleka w sumie nie wiem, co to jest. Czekajcie, zobaczymy. To jest taki jakby Kosz 25 zł. I słuchajcie, pojawiły się z Russell Hobbsa różne sprzęty. No ceny są bardzo różne. Tutaj macie czajnik za 160 zł na przykład. No cena jak na tą firmę uważam jest całkiem taka normalna, bo ten Russell Hobbs ogólnie ma dosyć drogie produkty. Tu macie toster też 160 zł. Ten grzankowy taki. U mnie ogólnie był dostępny i czarny i biały. Tutaj macie 160 zł, znowu widać cenę. Co tutaj jeszcze, czekajcie. No tutaj macie też taki czajniczek, cena to jest 200 zł. I tutaj z tego co widzę, czekajcie, są tylko białe. No tylko białe, u mnie tylko białe, nie wiem, może macie jakieś Pepco, gdzie czarne będą, bo podejrzewam, że były, tylko się wyprzedały. No i tutaj zwykły toster, tylko nie mogłam na nim znaleźć ceny, ale obstałam gdzieś tak około 150 zł moim zdaniem. No i do zestawów różne patelnie z tej samej firmy. Tutaj też macie Russell Hobbsa. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, jak źle to mnie poprawcie w komentarzu. Tutaj ta duża patelnia 24 cm, 25 zł za sztukę. Tutaj troszkę inna. Nie, to w sumie ta sama, sorki. Praktycznie. Może trochę ta jest, przepraszam, głębsza. Tutaj macie taką do jakichś takich gulaszy. Czy tam do sosu za 70 zł ona jest.
I to są moje ulubione patelnie, te tutaj z taką imitacją kamienia, ponieważ
Tutaj taka bardziej z imitacji kamienia. Do nich naprawdę nic nie przywiera. Ona kosztuje 50 zł i naprawdę ją z całego serca polecam. Jest naprawdę idealna. Garki, garki, garki. Jeżeli chodzi o te na górze, to bardzo polecam, są bardzo fajne, ale tutaj jeszcze widzę, słuchajcie, pojawiły się czajniczki. Te czarne są po prostu prześliczne. No srebrny taki bardzo klasyczny. Tutaj to jest cena 25 zł za taki czajniczek, ale te czarne mnie urzekły, słuchajcie, są nowoczesne, takie stylowe. Cena za taki czajniczek to jest 60 zł, są 3-litrowe, bardzo fajne. Tutaj macie takie owoce za 4 zł. Na początku z daleka myślałam, że to są jakieś torebki prezentowe w ogóle. No ale dobra, spoko, lecimy dalej. Co tutaj jeszcze, słuchajcie, mamy fajnego? Tutaj na dole są takie do butów za piątkę. I te wieszaczki tutaj obok już widzę, zaraz do nich podejdziemy, słuchajcie, ale ogólnie tych wieszaczków nie polecam, kiedyś je miałam i wszystkie mi się połamały. One są, słuchajcie, w cenie 4 zł. Możecie sobie jeszcze tak na koniec przejrzeć ten dział, jak to u nas wygląda. Dla zwierząt, słuchajcie, pojawiły się też ubranka w różnych kolorach dla małych piesków za 30 zł. Bardzo fajne, cieplutkie, z takim polarkiem od wewnątrz.
Czerwone, czarne w krateczkę. Zależy, co piesek woli. Nie, no ja ogólnie już psa nie mam, słuchajcie, ale miałam i teraz ubolewam, bo niestety długo z nami nie była. Był to piesek ze schroniska, więc żyła krótko, ale przynajmniej szczęśliwie. No dobra, wracając, dlatego tak wracam zawsze na ten dział ze zwierzętami. Lubię być na bieżąco w tych nowościach. Słuchajcie, taki fajny hamburger, no i gryzaki z Pepco. Są bardzo fajne, mój pies zawsze je używał do zabawy. I powiem szczerze, dosyć długo wytrzymywały. W cenie też są całkiem spoko, bo są po 8 zł, także uważam, że to w porównaniu, wiecie, do tych w sklepach zoologicznych to naprawdę nie są jakieś takie wygórowane ceny. Tutaj mamy za 12 zł taki gryzak. No i słuchajcie, dywaniki do łazienki. Ja je bardzo uwielbiam, one są mięciutkie. Ten materiał z góry jest taki fajny, że fajnie się je odkurza, nic nigdzie nie włazi. I one są tutaj, słuchajcie, po 12 zł. Ja przepraszam za mój głos, ale ja jestem przeziębiona, mam chrypkę. Dlatego mam taki dziwny głos, może się mnie trochę dziwnie słuchać. Słuchajcie, kolorów jest bardzo dużo. Beżowe, czarne, niebieskie, różowe, naprawdę zielone, jak widać tam bardzo duży wybór. Tutaj macie mydelniczki za 12 zł. Bardzo fajna, ta biała mi się bardzo podoba. Podoba mi się też ta obok. Taka bardziej szara. Tutaj takie na szczoteczki pojemniczki. Za 10 zł, słuchajcie, także fajnie. Dobra, ale jakieś tam oglądałam, wiecie, gdzieś w Castoramie takie akcesoria łazienkowe, no to niestety były mega drogie, bo tak 4 dychy zawsze trzeba dać za coś takiego. Tutaj za 15 zł kolejna mydelniczka, taka w imitacji kamienia. Ta zielona z tym takim miedzianym też jest bardzo fajna, słuchajcie, bardzo nowoczesna. No aczkolwiek też może kolory komuś się kojarzą stylowo trochę. 15 zł. Tutaj mamy też takie, widzę, zestawy prezentowe. U mnie zostały już ostatnie sztuki i one są, słuchajcie, po 25 zł za taki komplet. No to powiedzcie mi szczerze, gdzie kupicie tańsze takie zestawy. Jak tutaj macie podstawkę, mydelniczkę i kubeczek. Lusterka, o kurczę, uciekam, bo się odbiłam. <laughs> To są takie lusterka fajne dosyć do makijażu. Mi się bardzo podoba to tutaj z tą drewnianą podstawką. Ono kosztuje 30 zł, słuchajcie. Jest bardzo fajne. To kwadratowe też spoko, ale już mi się średnio podoba. Te u góry ok, jak ktoś lubi. Z tym, że nie mogłam tutaj dorwać ceny, ale gdzieś tak kosztowały koło 10 zł. Z tego, co pamiętam z poprzedniego przeglądu. No słuchajcie, to uwielbiam. Ja uwielbiam takie pikowane z takimi cekinkami za 15 zł. U mnie już została jedna, także widać, że chyba dosyć spory szał na to był. Chyba najczęściej kupowane, bo mówię, jedna sztuka została. Tutaj mamy takie miedziane, złote miedziane za, słuchajcie, 9 zł.
Tutaj taka makrama za 3 dyszki. No i patrzcie, ile pościeli. Słuchajcie, ja po prostu pierwszy raz w Pepco widzę taki duży dział z poszewkami. Pochwalcie się w komentarzach, czy u Was też jest ten dział taki bogaty, bo są do wyboru, do koloru naprawdę mnóstwo wzorów. Zaraz tylko zobaczymy, jak to będzie wyglądało cenowo. Wyciągniemy jakąś pierwszą z brzegu, zobaczymy, jaka tu jest cena za te poszewki. Czekajcie chwilkę. Wyciągniemy. Ale tutaj już widzę, że to jest 60 zł. Pochwalcie się w ogóle, podzielcie się w komentarzach, co wam się z tego wszystkiego, co tutaj wam pokazałam, najbardziej podoba. Tutaj mamy takie pojemniczki za 30 zł. Jak to w Pepco są zawsze w różnych rozmiarach. Mniejsze za 25, większe za 30. I tutaj już widzę na dole, słuchajcie, coś pięknego. To mi się bardzo podoba. One kosztują 30 zł, ale są takie fajne, mięciutkie, misiowate te pojemniczki. Zobaczcie, jaki fajny dotyk, taki polarek, nie? Taki miś. Firaneczki, zasłonki po 60 zł. Tutaj ta firaneczka taka, o, ta żółta mi się bardzo podoba, 50 zł. Takie ożywiające kolory do domu, nie? Ja lubię takie żółte. Tu 35 macie, ta następna jest, też jest, słuchajcie, za 35 zł. Tamta ostatnia za 10. O, jaka piękna, patrzcie. Słuchajcie, to mi się z daleka rzuciło w oczy, że jak szłam. Czekam, żeby wam to pokazać. 20 zł za taką kosmetyczkę. Bardzo fajna. Dla dziewczynek szczególnie myślę, że bardzo się będzie podobała. Tutaj mamy takie organizery za 40 zł, łazienkowe. No i słuchajcie, zaczyna się rozkręcać dział walentynkowy w Pepco. Serduszka, słuchajcie, dla mnie hitem są te szklaneczki, bardzo piękne. I te kieliszki u góry, słuchajcie. Czerwony i czarny, po prostu moim zdaniem hit walentynkowy.